Cześć! Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi już zaraz się zaczyna. Ceny benzyny wystrzeliły w kosmos, więc zapewne wielu z nas szuka rowerów do dojazdów do pracy. Niektórzy mogą szukać po prostu roweru uniwersalnego do zwykłej rekreacyjnej jazdy po mieście lub nieduże trasy poza miastem. Sporo osób zwróci uwagę na rowery crossowe. Patrząc na ofertę, cenę i jej szerokość, można domniemywać, że producenci są również świadomi popularności tej kategorii. Zanim jednak przejdziemy do sedna, chcę Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Wiem, że to dziwne, bo sam nie za bardzo w to wierzyłem, ale tak mały gest naprawdę daje kopa do robienia kolejnych materiałów. Dobra, odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego rowery crossowe są tak popularne. I żeby odpowiedzieć na nie, trochę powtórzę się z recenzji Evado pięć zero. Największą zaletą rowerów crossowych jest ich wszechstronność. Świetnie się sprawdzą do jazdy po mieście, w dojazdach do pracy czy szkoły, ale również poradzą sobie w wycieczkach terenowych za miasto. Dzięki zastosowaniu amortyzatorów jazda w lekkim terenie czy po nierównych polskich ścieżkach rowerowych zbudowanych w większości z kostki Bauma może być naprawdę komfortowa i na krótszych trasach lepiej się sprawdzi niż szosa czy gravel. Dlaczego? Pozycja za kierownicą jest bardziej wyprostowana, siodełko jest bardziej miękkie, a amortyzator z przodu ze skokiem około sześćdziesięciu trzech czy sześćdziesięciu pięciu milimetrów tłumi bardzo dobrze większość nierówności. Na dodatek do rowerów crossowych wstawisz szersze opony niż w większości szos czy gravelów. A, no i cena. Oferta rowerów crossowych jest naprawdę szeroka, a próg wejścia w nią jest dość niski. Mi udało się wyrwać dwa lata temu Krossa Evado pięć zero za, uwaga, tysiąc siedemset złotych. I pomimo tego, że ceny rowerów poszły w górę, nadal są bardziej dostępne niż gravele czy szosy. Największa wada rowerów crossowych wynika z ich zalety. Wszechstronność oznacza również kompromis. Na dłuższe dystanse szosa czy gravel sprawdzi się lepiej, bo dzięki pochylonej pozycji masz mniejszy opór powietrza, a brak amortyzatora mocno zmniejsza wagę. Czyli wkładając podobną siłę w napędzanie rowera crossowego i na przykład gravela, gravel powinien jechać szybciej. Z drugiej strony mamy rowery M T B, które królują w terenie większym skokiem amortyzatora i szerszymi oponami. Na co zwrócić uwagę, kupując rower crossowy? Po pierwsze, osprzęt. W rowerach crossowych bardzo popularne są starsze lub tańsze grupy M T B jak Shimano Alivo czy Tourney. W tych droższych rowerach crossowych znajdziesz Shimano Deore serii T lub M, czyli takiej trekkingowej lub M T B. I to jest naprawdę fajne rozwiązanie, jeśli masz kasę. Shimano Deore posiada już wysoką kulturę pracy i zwiększony naciąg łańcucha.
A to daje nam mniejsze ryzyko obijania się o ramę czy przypadkowo spadnięcia z kasety. Więc tak, jeśli masz budżet w okolicach czterech do czterech i pół tysiąca złotych, to warto rozejrzeć się za rowerem mającym właśnie Shimano Deore. Warto tutaj wspomnieć, że Shimano przygotowało dwie przerzutki tylne Shimano Deore, serii T i serii M. Seria T to jest seria trekkingowa, o której już wspomniałem, i seria M T B, która posiada sprzęgło i zwiększony naciąg łańcucha. Jeśli Twój budżet nie pozwala na tę grupę osprzętu, to szukaj takiego roweru, który ma osprzęt znanego producenta, na przykład wspomnianego wcześniej Shimano. Nawet najniższe grupy Shimano, jak Alivo czy Tourney, mają jedną niezaprzeczalną zaletę. Przeserwisujesz je w każdym, albo przynajmniej w zdecydowanej większości serwisów. Wszelkiego rodzaju mikroshifty albo hipermarketowe osprzęty mogą być bardzo trudne w naprawie ze względu na brak części zamiennych. Po drugie, hamulce. Hamulców w rowerach crossowych możesz spotkać trzy rodzaje. V-brake, czyli najzwyklejsze szczękowe, tarcze hydrauliczne i tarcze mechaniczne. Odnośnie pierwszego rodzaju nie będę się zbytnio rozpisywał, bo wszyscy wiemy, jak one działają. Ich największą zaletą jest prostota w działaniu i naprawie. Są po prostu tanie w eksploatacji, a ich największą wadą jest jazda w mokrych warunkach i deszczowych. Bardzo mocno tracą wtedy na sile hamowania. Coraz trudniej jest je znaleźć w droższych rowerach. Gravele, M T B, crossy czy nawet już szosy rezygnują z tego systemu. Kolejne są hamulce tarczowe hydrauliczne. Zamiast zwykłej linki jest płyn hamulcowy, a zamiast szczęk trących o obręcze kół znajdziesz tłoczki przyciskające okładziny do tarczy hamulcowej. Jest to obecnie najwydajniejszy system hamowania, jaki możesz znaleźć w rowerach i chyba równie najpopularniejszy. W jeździe po płaskim i suchej nawierzchni różnice nie są zbyt wielkie, ale jeśli ważysz sporo lub jeździsz w deszczu lub po górach, to różnica jest kolosalna i właśnie dlatego są tak popularne. Czy mają jakieś wady? Niestety tak. Po pierwsze, cena serwisowania jest większa. Trzeba dbać o to, aby układ hamulcowy się nie zapowietrzał, a no i tarcza hamulcowa też swoje kosztuje. W warunkach domowych, tym bardziej w trasie, bardzo ciężko są naprawialne. Nie wozimy ze sobą sprzętu do przelania przewodów hamulcowych, ani tym bardziej płynu hamulcowego. Hamulce tarczowe hydrauliczne znajdziesz w większości nowych rowerów. Te tańsze grupy z serii crossowych mogą jeszcze mieć V-brake'i lub hamulce tarczowe mechaniczne, swoistą hybrydę pomiędzy hydraulicznymi hamulcami i szczękowymi. Zamiast przewodu hamulcowego z płynem jest linka. Zaletą takiego rozwiązania jest to, że lepiej hamują na mokrych warunkach niż hamulce szczękowe i są łatwiej naprawialne na trasie niż hamulce hydrauliczne. Jeśli chodzi o wady, to linka nie gwarantuje tak dużego nacisku tłoczków na hamulce, więc hamowanie nie jest tak dobre. Koszty serwisowania też są większe. Rozwiązanie to nie jest zbyt popularne. Podsumowując, warto wybrać hamulce hydrauliczne, szczególnie że jazda do pracy czy szkoły może się odbywać w nie najlepszych warunkach pogodowych. I tak jak przy osprzęcie, szukajcie rowerów z markowymi hamulcami typu Shimano czy nawet Tektro. Te łatwiej naprawisz w serwisie. Po trzecie, amortyzator.
Zdecydowana większość rowerów crossowych będzie miała amortyzator od Suntoura o skoku w okolicach sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Najpopularniejsze rodzaje amortyzatorów to amortyzatory posiadające sprężynę stalową. Amortyzatory posiadające sprężynę stalową są cięższe, a ich amortyzacją nie możesz tak dobrze sterować jak powietrznymi. To znaczy jasne, możesz zablokować skok, ale za bardzo nie możesz regulować ich siły. No dobra, możesz. W niektórych regulacja jest ukryta pod zaślepką w koronie. Powietrzne. Amortyzatory powietrzne są lżejsze i oprócz blokady skoku mają również możliwość regulacji nacisku i siły amortyzacji. Sam efekt amortyzacji również powinien być szybszy. Czy warto dokładać do powietrznego amortyzatora? To zależy. Powietrzne amortyzatory i ich zalety odczują najbardziej ci, co mają skrajną wagę, albo bardzo dużą, albo niską, bo tacy będą mogli sobie dopasować skok amortyzatora do swoich potrzeb. No i waga. Rowery wyposażone w amortyzatory powietrzne są po prostu lżejsze. I po czwarte dodatki. Producenci coraz częściej sprzedają rowery, dając dość ciekawe dodatki, na przykład Unibike czy Romet dają regulowany mostek. Unibike dodatkowo dorzuca dzwonek, a w wyższych modelach tej firmy możesz znaleźć nawet amortyzowaną sztycę lub stopkę. Wiem, że to nie są jakieś mega wartościowe dodatki, ale są. Zawsze kilka złotówek zostaje w portfelu. A na które rowery warto spojrzeć? Ja przygotowałem dwie kategorie cenowe. Rowery crossowe do dwóch i pół tysiąca złotych oraz rowery crossowe w okolicach czterech tysięcy złotych. Jeśli chodzi o rowery crossowe do dwóch i pół tysiąca złotych, to stawkę otwiera kross Evado trzy zero za dwa tysiące dwieście złotych. Kross Evado występuje zarówno w wersji męskiej, jak i damskiej, dzięki czemu bez problemu dopasujesz wielkość i wygodę ramy. Evado trzy zero oparty jest o kombinację tańszych grup M T B od Shimano. Napęd to Shimano Tourney z przodu, trzy biegi czterdzieści osiem T, trzydzieści osiem T i dwadzieścia osiem T i Shimano Acera osiem biegów z tyłu, dwanaście trzydzieści dwa, co nam daje w sumie dwadzieścia cztery biegi. Amortyzator przedni to jeden z podstawowych od Suntoura serii Nex. Znajdziesz tutaj hamulce V-Brake, rama oczywiście aluminiowa, waga około trzynastu i pół kilograma M K. Osprzętowo wydaje się, że całkiem spoko opcja i za ten hajs naprawdę ciężko dostać ci będzie coś ciekawszego. Nie są to Himalaje kozackości, ale większość jest od Shimano, to plus. Manetki są z grupy Shimano Acera, tylna przerzutka od Acery, przednia od Tourneya. Więc może nie jest jakoś wybitnie, ale części zamienne powinieneś znaleźć w praktycznie każdym serwisie. Gorzej może być z hamulcami, które są no-name'owe. Mam trochę żal, powiem Wam szczerze, do Krossa za to, że nie tylko podwyższają cenę, ale także zmniejszają jakość swoich komponentów. Jeszcze dwa trzy lata temu w Crossie Evado trzy zero mogłeś znaleźć hamulce tarczowe mechaniczne.
Tym razem postanowili podwyższyć cenę i ogołocić trochę rower. Kolejny na liście to jest Romet Orkan trzy M za dwa tysiące trzysta złotych. Nie da się mówić o Orkanie, nie porównując go do Krossa Evado. Dlaczego Orkan kosztuje dwie stówki więcej, a obecnie w promocji jest w tej samej cenie i czy warto dopłacić? Najpierw specyfikacja. Z przodu mamy dokładnie ten sam napęd co w Crossie, Shimano Tourney trzy biegi. Z tyłu za to mamy już Shimano Alivio osiem biegów z przełożeniami dwanaście trzydzieści dwa. Amortyzator dokładnie taki sam jak w Crossie, Suntour Serii Next. Hamulce tarczowe są już mechaniczne od Shimano. Rama aluminiowa, waga trochę cięższa, czternaście i trzy dziesiąte kilograma M K, ale dostajesz regulowany mostek. Osprzętowo Orkan jest w miarę podobny do Krossa. Te same manetki, ta sama grupa napędowa z przodu, Shimano Tourney, ale z tyłu znajdziesz specjalną wersję Shimano Alivio do trekkingu, czyli Shimano Alivio R D T cztery tysiące. Czym się różni ona od crossowej Acery? Niższy profil przerzutki, czyli mówiąc po normalnemu bardziej nowoczesny wygląd, nawiązuje do Shimano Deore. Część osób twierdzi, że razem z wyglądem idzie również lepsza aerodynamika, ale nie oszukujmy się. W rowerach ważących po czternaście i pół kilograma z w miarę wyprostowaną pozycją raczej tego nie odczujesz. Ale za to Shimano Alivio ma dwa patenty, które pozwolą Ci na przyjemniejszą zmianę biegów. Po pierwsze Double Servo, patent zwiększający kulturę pracy. Mamy też technologię Hyperglide, która jest właśnie znana z trochę droższych grup, która pozwala na po prostu szybszą zmianę przełożeń. Orkan trzy ma jeszcze mostek, często wykorzystywany w rowerach trekkingowych, znaczy się regulowany. Dzięki niemu będziesz mógł bardziej dostosować swoją pozycję za kierownicą. A, i jeszcze jedno. Na stronie Shimano Alivio R D T cztery tysiące jest przerzutką dziewięciorzędową. Jakim cudem ona w Romecie ma osiem rzędów? Nie wiem. Nie byłem w stanie znaleźć takiej przerzutki. Jedyną wadą, jaką mogę tutaj wymienić dla Rometu, jest jego waga. Jest on cięższy od Krossa o osiemset gram. Ta różnica nie jest mała i przy dużych trasach albo jazdach pod wzniesienia może być wyczuwalna. Jednym słowem, kupując Rometa dostajesz lepszą przerzutkę tylnią, dającą lepszą kulturę pracy, firmowe hamulce i regulowany mostek. W zamian trochę cięższy rower. Trzeci rower do dwóch i pół tysiąca złotych, jaki znalazłem, to unibike Flash G T S. Oczywiście jest też również wersja damska. Unibike to jest kolejna polska marka, którą znaleźć w sklepach będzie bardzo ciężko, ale cóż, spróbujmy. Napęd to Shimano Tourney dwa biegi czterdzieści sześć trzydzieści oraz ośmiobiegowa Shimano Acero jedenaście trzydzieści cztery T. Amortyzator Suntour Serii Next, dokładnie taki sam jak w Crossie i w Romecie. Hamulce Shimano, waga czternaście kilo i to co ważne, hamulce od Shimano są hydrauliczne. Osprzętowo wydaje mi się, że ten rower jest najbardziej spoko. Od Orkana różni go najbardziej zastosowanie przerzutki z dwoma biegami z przodu. Osobiście uważam to za zaletę. szesnaście biegów w całości do jazdy miejskiej i okazjonalnego terenu powinno wystarczyć każdemu. Dodatkowo cały osprzęt od Shimano, czyli serwisowanie powinno być ok, no i rama aluminiowa.
Jeśli miałbym wybierać jeden z trzech rowerów, to szedłbym chyba w Orkana, szczególnie że jest teraz tańszy o pięć stówek. Jeśli byłby w tej samej cenie co Unibike, szedłbym w Unibike'a. Ale mam dla Was jeszcze jedną propozycję do dwóch i pół tysiąca złotych. Jest to Riverside dziewięćset z Decathlonu. To jest propozycja całkowicie z innej parafii, ale tylko dla tych, którzy świadomie wybierają swój sprzęt. W sumie jak się mocno zastanowisz, to podczas jazdy po mieście i tak nie wykorzystujesz wszystkich dwudziestu czterech czy szesnastu przełożeń. Więc może by tak zaproponować rower z jednym blatem z przodu, ale za to z dziesięcioma biegami z tyłu. Taka konstrukcja sprawia, że serwis jest jeszcze szybszy, prostszy i tańszy. Ale najpierw sprawdźmy dane techniczne. Napęd z przodu mamy jeden blat do wyboru trzydzieści cztery, trzydzieści sześć albo trzydzieści osiem zębów. Z tyłu przerzutka Btwin by Microshift R D M sześćdziesiąt dwa, cokolwiek by to nie znaczyło, z dziesięcioma przełożeniami i bardzo dużym zakresem przełożeń jedenaście czterdzieści. Amortyzator przedni jest kapkę lepszy niż w Romecie, Crossie czy Unibike'u. Jest to Suntour serii Next S V dwadzieścia, sprężynowy, blokowany i z regulacją naprężenia wstępnego. Hamulce tarczowe od Tektro i to hydrauliczne. Rama aluminiowa i waga trzynaście i pół kilograma wraz z pedałami. Mostek standardowy, nieregulowany. Prawda jest taka, że brak przedniej przerzutki w połączeniu ze świadomą decyzją odnośnie ilości zębów na blacie z przodu nie spowoduje jakiegoś ogromnego dyskomfortu, ale warunek jest jeden. Robisz to świadomie. Wiesz, do czego potrzebujesz roweru i nie będą to wycieczki w góry ani zjazdy. Jeśli mieszkasz tak jak ja w Płaskopolsce, gdzie nie ma podjazdów, a sami nie jeździmy w las na single, to może to jest dobry sposób? Na pewno do przemyślenia dla bardziej doświadczonych. Jedyną wadą tego roweru jest moim zdaniem osprzęt od Microshift, ale z drugiej strony jak będziesz serwisował go w Decathlonie, to dostęp do części zamiennych powinien być. Pytanie tylko, czy od ręki i jak długo. Od razu usprawiedliwiam się przed pytaniami. Dlaczego nie uwzględniłem Kellisa Cliffs, Meridy czy Gianta? Jeśli chodzi o Kellisa, to Kellys zawiera od najniższe modele osprzętowe od Shimano za wyższą cenę niż Romet czy Kross. Meridy czy Gianty po prostu się nie zmieściły w naszym budżecie. W związku z tym, że osprzęt przy rowerach crossowych zmienia się niezwykle dynamicznie przy wzroście budżetu o kilka stówek, postanowiłem dorzucić taką pośrednią propozycję o nazwie a co jeśli mogę dołożyć trzy stówki? Wtedy warto się rozejrzeć za trochę lepszymi osprzętowo rowerami. Po pierwsze kross Evado cztery zero, gdzie główne różnice to inna rama, trochę bardziej nowoczesna, taka łamana z przodu, manetki Shimano Tourney i hamulce tarczowe mechaniczne od Tektro. Romet Orkan pięć, największa ilość przełożeń trzy na dziewięć, hamulce tarczowe hydrauliczne, manetki i przedni napęd to Shimano Altus, tył od Alivio T cztery tysiące i Giant Roam cztery, relatywnie niewielki zakres przełożeń dwadzieścia jeden, osprzęt od Shimano Altus i Tourney, czyli troszkę gorzej niż w Orkanie, hamulce hydrauliczne od Tektro, ale bardzo lekki trzynaście przecinek trzy kilograma. Na dodatek opony są z wkładką antyprzebiciową.
Marin San Rafael D S dwa, amortyzator Suntour Next z hydrauliczną blokadą skoku, napęd Shimano dwa na osiem, taka kombinacja Acery i Tourney oraz hydrauliczne hamulce tarczowe od Tektro. Kolejna grupa rowerów crossowych to okolice czterech tysięcy złotych. Za te pieniądze możemy poszukać Krossa Evado siedem zero, który kosztuje cztery tysiące złotych bez złotóweczki. Za niecałe cztery koła dostajemy bardzo dobrej jakości rower crossowy. Napęd to jest pełna grupa Shimano Deore, trzy blaty z przodu, kaseta dziesięciorzędowa z tyłu, co nam daje trzydzieści przełożeń i na pewno wystarczy do większości zastosowań. Amortyzator przedni to Suntour Next H L O, hamulce tarczowe hydrauliczne od Shimano M T dwieście i rama aluminiowa. Waga trzynaście i pół kilograma M K z pedałami. Mostek standardowy. Na uwagę zasługuje jeszcze jedna rzecz. W rowerach crossowych koła, znaczy piasty, są zazwyczaj nie najlepszej jakości. Kross jednak postanowił nie oszczędzać i dorzucić piasty Shimano Deore. Co więcej, Evado siedem zero występuje zarówno w wersji męskiej, jak i damskiej. Romet Orkan siedem M. Orkan jest praktycznie lustrzanym odbiciem osprzętowo co Kross Evado siedem zero. Jedną z większych różnic jest regulowany mostek, który pozwoli Tobie na lepsze dopasowanie pozycji za kierownicą. Trek Dual Sport trzy. W podobnej cenie znajdziesz również Treka Dual Sport trzy. Trek postanowił pójść osprzętowo zupełnie w inną stronę. Napęd to pełna grupa Shimano Deore jeden na dziesięć. Korban ma czterdzieści rzędów, a kaseta jedenaście czterdzieści sześć dziesięć biegów. Amortyzator to Suntour serii Next, czyli ten najtańszy znany z Krossa za mniej niż dwa i pół tysiąca złotych. Hamulce tarczowe hydrauliczne od Shimano, rama aluminiowa, ale waga to tylko trzynaście kilogramów. To już druga propozycja bez biegów z przodu. Z tyłu dostajesz za to dziesięć. Czy to wada, czy zaleta, to już mówiłem o tym wcześniej. Przypomnę, że to tylko rozwiązanie dla tych, którzy wiedzą, czego szukają. Zostaje nam jeszcze unibike Viper. Rama aluminiowa, widelec przedni z amortyzatorem, ma skok aż siedemdziesiąt pięć milimetrów. Jest to Suntour N V X. Regulowany mostek jak w Orkanie i pełna grupa Shimano Deore w cenie z trzema biegami z przodu i dziesięcioma z tyłu. No i coś wyjątkowego. Blokada amortyzatora jest na kierownicy. Przydatna funkcja dla tych, co lubią wjeżdżać w teren i nie zatrzymywać się co chwila, żeby włączać bądź wyłączać blokadę amortyzatora w koronie. Ale to nie wszystko. Unibike dorzuca również stopkę i uwaga, amortyzowaną sztycę siodła. Dla mnie to jest super oferta. I mając około cztery tysiące złotych do zainwestowania w rower, szedłbym właśnie w Unibike'a. Ale jeśli miałbym te kilka stówek więcej do dorzucenia, to wtedy bez zastanowienia szedłem w świętego grala wszystkich crossów, czyli Gianta Roam jeden Disc za cztery tysiące pięćset złotych. Tak, wiem, budżet jest przekroczony, ale moim zdaniem nie możemy mówić o rowerach crossowych nie wspominając o Giancie Roam. Zacznijmy od specyfikacji. Napęd to pełna grupa Shimano Deore dwa na dziesięć, z tyłu jedenaście czterdzieści dwa, z przodu trzydzieści dwa czterdzieści cztery. Amortyzator to, uwaga, amortyzator powietrzny Suntour N C X. Hamulce tarczowe hydrauliczne od Shimano, rama aluminiowa i waga poniżej trzynastu kilogramów, dwanaście i pół. A teraz kilka słów komentarza i dlaczego uważam, że Roam to jest najciekawsza oferta. Po pierwsze, masz pełną grupę Shimano Deore. Jest to moim zdaniem najbardziej optymalna grupa do jazdy turystycznej. Zakres przełożeń w teorii może być mniejszy niż w crossie, czy w Romecie, czy w Unibike'u, ale dwadzieścia przełożeń spokojnie wystarczy do większości zastosowań. Amortyzator powietrzny jest lżejszy niż sprężynowy i zdecydowanie bardziej efektywny dla osób bardzo ciężkich lub bardzo lekkich. A dlaczego? O tym już wspominałem. Giant Roam posiada absolutnie wszystko, czego potrzebujesz. Koniec i kropka. Jako ciekawostkę dodam, że Kross i Romet w rowerach w podobnej cenie stosują Shimano Deore z serii T, czyli model wykonany specjalnie do trekkingu. Roam stosuje Shimano Deore, ale pod M T B, dzięki czemu masz szerszy zakres kasety. Romet i Kross stosują tutaj jedenaście trzydzieści dwa, czyli taki standardzik. W Giancie jest to jedenaście czterdzieści dwa, czyli masz dostęp do zdecydowanie lżejszych przełożeń. Jest to swojego rodzaju kompensacja wynikająca z zastosowania dwóch blatów z przodu. Najważniejsze zostawiłem na koniec. W serii M Shimano Deore, którą zastosował Giant, znajdziesz sprzęgło znane z najdroższych grup M T B. Przy włączonym sprzęgle napięcie łańcucha jest zdecydowanie większe, dzięki czemu zmniejszasz ryzyko spadnięcia łańcucha, a zwiększasz komfort jazdy i zmiany przełożeń w bardziej wymagających warunkach. Jeśli miałem się do czegoś przyczepić, to może do tego, że korba nie jest od Shimano, ale da się z tym żyć. No i dotarliśmy do końca. Do dwóch i pół koła szedłbym w Orkana albo Unibike'a. Przy kwocie około czterech koła wydaje mi się, że Unibike osprzętowo i w dodatkach wygrywa. Ale za jedyne pięć stówek więcej dostajesz świętego grala wszystkich crossów. Czy warto dopłacać? Dzięki za dotarcie do końca materiału. Zapraszam ponownie do subskrypcji mojego kanału. Daj znać w komentarzu, czym ty byś się kierował przy wyborze crossa oraz jakiego roweru tobie zabrakło w moim zestawieniu. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!
How was it? Point at the map and we'll get there somehow. The sky ain't falling, let's get out of this town.